Nie, od głośności.
Aha.
Balans między dźwiękami mam na słuchawce, to musisz przycisnąć.
Aha.
A tu mam też taki, no takie zwykłe pokrętło, jak masz o głośności.
No, no, no.
Ej, no ogólnie byśmy mogli w to grać, tylko no, jakby ciężko już mi się gra. Ja bym musiał mieć, nie wiem, P S pięć, żeby grać. Z lepszą rozdzielczością, bo... Znaczy mówię, jeszcze jak patrzysz tak
No swoją drogą to ciekawe, czy ten, czy między P S cztery a P S pięć ludzie grają, czy ten?
na blisko. E, gdzie idziemy w ogóle? Czemu mamy wszystkie punkty? To idziemy na E.
A, bo pewnie startujemy.
Na E idziemy gdzieś. Na E?
Czekaj, da się tu kurde zmienić klasę?
Idę na E dwa. Da się.
No właśnie muszę sprawdzić.
Też się respisz bez broni przez chwilę i ta broń nagle ci wyrasta z dupska.
Nie wiem, bo się jeszcze nie zrespiłem.
Tak jakby masz puste ręce, to samo było w Call of Duty u mnie. Masz puste ręce i nagle, nagle broń wyrasta.
Daj spokój. Tamto mi nagle, kurde, pod koniec meczu, no pod koniec, trochę bardziej niż połowa meczu była i nagle mi ściana budynku znikła. Sam mówię, what the fuck?
Ło, dużo ich. A ja dalej nie mam tekstur swojej postaci. Ja nie wiem, czy ja mam gorszą wersję P S cztery, czy... Moja rakieta nawet nie wystrzeliła, a koleś się <laughs> zawiesił tym gównem tam.
Szlak.
Ech, ja się podniosę sam. Ja nie wiem, co tu chodzi.
<laughs> Ja się podniosę sam. <laughs> Nie męczcie się. O kurde, ej stary, jeszcze czołgiem chyba? Gąsienicowe, to ciężko trochę określić. Jego płeć.
No wiem, te szybkie piździki.
No. O kurde. Nie! Kurde, utknąłem, Wyja- jak wyjechałem za mapę. Cwaniaczki, nie? Kurde, mają tam respa.
Ale głowa! Ej, ale dźwięk jest dobry.
No.
Pomijając te wszystkie piksele, które mi się właśnie wyświetlają przy wybuchach i pościgach i w ogóle, to... to sztos. <coughs> Wow, ale mnie wysadzili.
Byli niemili?
Zasobnik z moździerzem sześćdziesiąt milimetrów.
To cię kropnęło?
No. Moździerz.
Mm.
Samopowtarzalnym.
Ja to się próbuję tu odnaleźć jeszcze. Koło mnie są... O Jezu, dużo! Pięciu typa. Sześciu.
To więcej fragów dla mnie.
<laughs> Powiedziałbym zostaw... O, siedmiu. Coś...
Ała!
Ośmiu.
Z D nawet mnie zapierdzielił już. Ze snajpery.
Kurde.
No sie-, sieczka jest.
No jest.
Panie dziejaszku. No już wchodzą do tego budynku tu.
Idę, idę.
Już coraz bliżej są. No kurwa, a czemu nasz stoi i go nie zabije? A tutaj chyba.
Ja biegłem, to nie stałem.
Aha, no to był od nas z teamu. On stał i w ogóle jakby miał to w dupie.
Kurde. Może stał w miejscu i krzyczał mama, ale nikt nie słyszy.
To jest kurwa, kto to jest? Laonda jakiś. I on dalej stoi w tym samym miejscu. Ech, co za ludzie, Boże, to jest po prostu tragedia.
Czasami ludzie wchodzą do gry, ale nie ogarniają w ogóle życia.
Oni już nam, nam zajmują te tylnie punkty.
No, widzę.
Mają to w dupie, bo to jest impreza. Ja i tak jestem w tej grze tylko na chwilę, więc mi nie zależy na naszych ludziach.
Ej, coś mi przyjechało, no! Kurde.
Bo on stoi i jawkuje, nie wiem. O chuj mu chodzi.
Też wiem.
Kolej... Co ma kurwa jakiś pancerz?
Kurde, jestem na E jeden. A nie bij, kurde! <laughs> Fuck. <laughs> Ja nie chciałem.
O, ktoś mi dupsko uratował.
<laughs> Cicho, może mi też ktoś uratuje. Ej, no jestem na taśmie i jadę dalej, nie?
Ła! No i czołg.
<laughs> Cicho, zdejmuję E jeden. Fuck.
Fucking chicken.
No.
<coughs> No, na dwa jest impreza. <coughs> A to raczej nic nowego. Wow.
No nie! Koleś na dobicie, no.
Nara. Fajnie było tu się wsadzi w sumie. O, jakieś pole minowe wysadziłem.
Kurde, tam jest pojazd, nie?
Widzę. Już go biorę na siebie. Nie dostał. <laughs> Tak go wziąłem na siebie.
To była dywersja, czy kurde chciałeś go zlikwidować?
Ła. Kurde, tam nam też zajmują. Muszę na zrespić. Tyrym, tym, tyrym, tym. Jak nie dostał głowy? Trafić nie mogę.
Ej, no bez jaj, snajperzy nas rozpieprzają, nie?
Ale dostał bułę. To kto nas rozpieprza, ten nas rozpieprza, ale głowę dostał.
Dobra, mnie, <laughs> dobra, mnie rozpieprza. Podniesie ktoś?
Ty, tam siedzą w tych. Głowa. Nie wiem, czy cię podniosę, ziom, bo...
Nie, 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 bo to jestem na otwartej. Oni cię kropną, jak ja się tam... Jak będziesz mnie podnosił. Tylko ja spróbuję zmodyfikować. Że właśnie jakąś inną... Ja bym spróbował karabin snajperski.
Głowa. Że jak z tej broni głowy wchodzą, to jest poezja. No, teraz to moja głowa gdzieś tam weszła, ale... Przed, przede mną jest dziesięciu.
O kurde, tu jest po e, pojazd.
Jesteś w stanie mnie podnieść?
Eee, momencik. Oj, ej, ty jesteś u góry w ogóle, gdzieś cię na dach wypieprzyło.
A nie, ktoś idzie już. <laughs> No widzę. O, już mnie podnieśli.
<laughs> Te spadłeś.
Ała! Kurwa!
Ja jestem na dole.
Wyjebuj. Co za...
Pani jakby piknie lotocie.
No fajnie, za... nie fajnie tam sobie wisiałem w powietrzu.
No tak, ej, ty wisisz i ty mówisz, że nie podniesiesz mnie.
Idę tego piździka tu rozjebać. Dobry?
<laughs> Polecony do pana.
Nara. Będzie mnie tu.
Będzie mnie tu drożnił.
O, idą środkiem. Jedna głowa. Drugą mi zabrali. Ale to nic.
<laughs> Co się odwlecze, to nie uciecze, tak?
No wychyl główkę.
Coś tu jedzie.
Drona puszcza.
A. Rzek się wystraszył.
Prawej.
No widzę, widzę. Masz coś na niego, czy... Ej, drugi! Na blisko! O Jezu! <laughs>
Gdzie?
No zaznaczyłem.
Ja mam jedną rakietę tylko.
Te dwa są, nie?
No widzę. A ja już nic nie mam. O, w miny wjechał.
O Jezu! Czołg mi przypieprzył. To jeszcze trzeci czołg przyjedzie z daleka.
<laughs> W miny wjechał. Matko bosko.
A tu na blisko się ich pozbyliście?
Jest to jakaś... Da się tu sprawdzić staty, bo podobno się da, czy już, już to wycofali.
Coś tam się dało. No jak?
Dwie głowy!
To promocja była. Dwa w cenie jednego.
Co jest? No skopy. Trzeba mieć farta jednak. Coś tu jeździ dalej.
No.
Ale wyjebało coś. Bum. O, dwa są.
Masz go?
Nie. Raz dostał. Do mojej wieżyczki podszedł jeden.
Jezu, ten samochód jeszcze jeździ.
Nie trafiłem.
Jest! Coś tam granat skosił.
To jest jeszcze dwóch jak coś. W punkcie.
Fuck. Szczerze?
Jest jeden, jest jeden czołg jeszcze na górze.
O fuck, on mnie goni. <laughs> Shit. Ej, szczerze, tego mi brakowało w Call of Duty.
Rozpierdolu.
No. O kurde.
No znowu tu ktoś jeździ. Sześć osób już jest na D. O, dobra, wygraliśmy.
Te zwycięstwo. To ja mówię, kurde, tam walczę, ja chcę iść. <laughs>
<laughs> To walcz. Ale dobre, dobre.
No dobre to było.
Już sobie herbatki zrobię.